Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Shell Company, światowy lider w produkcji smarów i komponentów energetycznych do samochodów. Produkty są dostarczane do wielu krajów, cieszą się dużą popularnością. Jeden z kierunków firmy, środki smarne do jednostek wysokoprężnych. Na tym tle szczególnie wyróżnia się olej Rimula. Wysoka technologia i zaawansowane pomysły pozwalają mu przewyższyć konkurencję. Opis produktu. Olej silnikowy Shell Rimula R5 10W40 należy do kategorii energooszczędnych olejów przeznaczonych do silników napędzanych olejem napędowym. Producent Shell. Zastosowanie olej silnikowy SAE, lepkość 10W40 API, CI, CH, CG, CF, 4, CFA CAE 7/5/3 Produkt, typ syntetyczny, homologacje Cummins, Mack, MAN, MB, Renault Trucks, Volvo silnik, typ czterosuwowy paliwo, typ olej napędowy. Charakterystyka techniczna. Charakterystyka Shell Rimula P5 10W40, zgodnie z pomiarami firmy, ma wartości, lepkość, klasa SAE 10W40, lepkość kinematyczna, mm2/sekunda 90, 40 stopni Celsjusza, lepkość kinematyczna, mm2/sekunda 13,4, 100 stopni Celsjusza, lepkość dynamiczna, MPS 6600-25 stopni Celsjusza, lepkość, indeks 150, liczba zasadowa, mg Koch na 1 gram 10 ułamek masowy popiołu, procent 1,2 gęstość substancji, kilogramy /L 0,882, 15 stopni Celsjusza, temperatura zapłonu, stopień Celsjusza 220 krzepnięcie, C-39. Zakres zastosowania. Jednostki wysokoprężne, produkcji europejskiej, japońskiej i amerykańskiej, stosowane w ciężkich maszynach pracujących w trudnych warunkach eksploatacyjnych, elektrownie o wysokiej kulturze produkcji, przestrzegające wysokich norm euro w zakresie ochrony środowiska. Doskonale nadaje się do silników zasilanych olejem napędowym z zainstalowanym filtrem sadzy. Zalety oleju. Doskonała ochrona przed tarciem, długa żywotność, zapobiega gęstnieniu oleju dzięki unikalnie dobranemu pakietowi dodatków. Stabilność oleju niezależnie od temperatury otoczenia, łatwy rozruch zimnego silnika, mniej energii zużywanej na tarcie, mniejsze zużycie paliwa, samoregulujące dodatki pomagają zapewnić czystość silnika i zapobiegają tworzeniu się osadów.